Z radością witam tych, którzy dotarli na pustelnię. Wczoraj pani Sylwia przyjechała, nawet do pani nie miałem czasu podejść. Cieszę się, że już przedstawiciele chórku zjeżdżają się na kolejne prace. Na pustelni, drodzy Państwo, zima. Sypało dłuższy czas, chyba teraz nie sypie. Ogromne ilości śniegu na dachach, gdzie gdyby nie Pan Grzesiu, to się jeden dach dziś załamał w takiej ilości, bo był jeszcze później halny wieczór, ściągał śnieg z innych miejsc. Wypowiedziałem totalną wojnę moim magazynom. Dziś tylko świadkowie widzieli, co się działo. Gdyby nie kobiety, to bym jeszcze połowę więcej wyrzucił, bo są... Jutro wywalam wszystko z szaf, co niepotrzebne, to jest nonsens. To jest ta różnica między kobietą a chłopem. No jak leży, to dwa lata, no to czy rok, to to trzymać. Chłop potrzebuje jedne portki, dwie koszule, to nie wiem, dwoje portek. Kobieta chce piętnaście, to powinien na chłopa przerzucać. Takie hołdy nagromadzą, że dzieci worami wywalają wszystkie rzeczy, papiery, to, och, to dziś to się dymiło u mnie. Żeby zrozumieć, drodzy Państwo, na czym polega różnica między chłopem a kobietą. Tydzień temu jest u mnie moja siostrka Elusia. Co masz dziewiętnastego? No więc ja, jako normalny chłop, wyciągam kalendarz, jest listopad, koniec, no to dziewiętnastego, jej chodzi o grudzień. No dziecko mam, rekolekcje kapłańskie, bo Łukaszek ma, Łukaszek ma u, u, u te u osiemnastkę. No dziecko, nie mogę przyjechać, bo mam rekolekcje kapłańskie, bym się zwalił. Może przyjechać do mnie w poniedziałek, zapisałem za, za poniedziałek, że się będę grudnie za niego modlił. Na drugi dzień ona dzwoni, powiedz mi, czemu nasz Pietruś nie modli się w lutym za Łukaszka, tylko się modli w grudniu? Ale moja koza, siostrzyczka nie powiedziała mi, że jej dla niej dziewiętnastego luty, a dla mnie normalnego chłopa, jak listopad, to dziewiętnasty grudzień, rozumiecie, no nie? I stąd ona nie może pojąć, czemu ja się nagle zapisałem jej intencję w grudniu. Co robisz dziewiętnastego? Więc ja otwieram dziewiętnastego grudnia, nie w kalendarzu logiczne, a ona ma o lutym. Więc to jest taka różnica dzieci między nami w wielu rzeczach, ciuchach, szafach, więc czasami nie dziwcie, moja się gdzieś wyjedzie, jak ja tylko zrobię porządki w szafach, wypalę połowę rzeczy. Bo przy niej to tak dzieła pana wszystko, tak prowadzi, to jeszcze się przyda, to się jeszcze przyda i później jak po ciotce Maryśce będę po niej polił tydzień rzeczy. Moja mama pamięta scenę, będę jestem w liceum w trzeciej klasie, lecę pod Henrykiem, patrzę, jakaś babka idzie z torbami.
No to do tej staruszki dolecę i wezmę jej torby dwie. Oczywiście patrzę, a ta staruszka moja mama, kiedy wziąłem torby. Jak się ty, dziadu, ubrałaś? Mama, no bo ja kocham panieński stary płaszcz. Dzieci, jak wpadłem do domu, trzy dni paliłem ciuchy w ogóle mamy. Ze strychu wszystko. Beczała mnie tak, ja się sobie wstydził. I nie a później mnie przez tydzień całowała. Jakżeś ty dobrze zrobił, boś mnie uwolnił od wszystkich starych ciuchów. Koszykami na trowę wynosiłem. Wiecie, jak się zobaczył moją mamę, jakaś stara babka idzie, chciałem ją wziąć, że mama, ty się tak odziewasz? I dzisiaj się dymiło na pustelni. W moich pokojach wszystkie rzeczy na, i na się poliło. Stąd moja energia wolitywna jest dziś duża. Nie skończyłem polić jeszcze. Wyniosę szafny termin, mam seminarium jeszcze ciuchy ona mi chował, ukrył, wcale będę kryłem, nie? Bo się przyda, no przyda się. Na ognisko komuś. Wieczornik ładnie, cztery osoby i tu mi Agatka poda. Mam trzydzieści pięć zapisanych, na rekolekcję już dziesięć, wołam o czterdzieści. Adwentowe rekolekcje o kapłaństwie. W nowicjacie bez zmian, na śpiewnik zapisały się cztery osoby. Będzie on już do nabycia ósmego. Powinno być, jeśli nie będzie przeszkód, że będziemy już od ósmego śpiewali z naszych śpiewników. Jadą nasi jutro na wykrot. Cieszę się niesłychanie. Pani Basia Ciurla organizuje autobus. Pytam się, czemuś wcześniej nie dzwoniła, no bo nie zdążyła. sześćset dziewięć cztery trzy dziewięć pięć cztery cztery. Jedzie z, z, z tego, z Gdańska. Pani Sabina Okrój, u niej zapisy siedem dwa siedem dziewięć dwa pięć sześć trzy trzy i u pani Gwoździańskiej Ani siedem dziewięć pięć zero sześć dwa jeden pięć pięć. Jadą nasi z Kielc, pan Władziu siedem dwadzieścia zero osiemnaście trzysta sześćdziesiąt pięć. Z Radomia pani Regina sześćset dziewięćdziesiąt trzy trzysta pięćdziesiąt dwa trzysta pięćdziesiąt pięć. Z Krakowa jedzie nasz ukochany pan Roman Grzyb. Panie Romku, gdzie mam pana kartkę? Szukam pana Romana. Widzicie, jest, jest pan Roman. pięćset trzydzieści jeden sześćset pięć osiemset pięćdziesiąt pięć. Jadą Warszawa, na pewno grupa pana Jacka, więc dzieci zapraszam. Zimy się nie bójcie, bo co to tam parę stopni mrozu, trochę wiatru, to was przewieje, będzie się lepiej czuli dotlenieni, więc nie stękać, to żadna zima do tych dzieci.
Za chwilę mamy nabożeństwo pierwszopiątkowe. Jutro mamy, moi drodzy, pierwszą sobotę, czwarty dzień nowenny przed Niepokalanymi Poczęciem, gdzie będziemy śpiewali kolejne cztery zwrotki Akatystosu. Jutro pierwsza sobota jest napisane kocham Polskę, ale dzieci żadnego wykładu nie będzie, nie ma szans na przygotowanie, bo trzeba coś wybrać. Nie sprzątałem pół roku, wiecie, to, to, to jest, tu się poddaję, wybaczcie, bo jak nie ma ludzi, to są tematy, więc to jest zbyt mało czasu na moje, na przygotowanie się do wykładu, więc wczoraj się dowiedziałem, poddałem się po prostu, powiedziałem, idę robić porządki. Jutro o dziewiątej mamy spotkanie z, z, nad drugim tomem śpiewników, rama, znowu cztery godziny pracy. To tak, żeby Państwo nie, nie myśleli, że mimo, że ludzi zbyt wielu nie ma, że śnieg ogromnie sypie, wiatr wieje, na pustelni życie jest dalej trwałe. Jutro msza święta za księdza kardynała. Przypominam i świętego Franciszka Ksawerego. Ósmego spotykamy się na, moi drodzy, ósmego spotykamy się na uroczystości Niepokalanego Poczęcia o dziesiątej msza święta, o dwunastej godzina łaski do trzynastej. Później idziemy na procesję, przywieźcie z sobą trzy róże, jedną Matce Bożej, jedną dla siebie, a drugą weźcie z tej uroczystości dla przyjaciela swojego najbliższego. Po procesji będzie kazanie. Rekolekcje za kapłanów zaczynamy trzynastego wieczór, to jest wtorek. Msza tego dnia będzie o dwudziestej pierwszej, nie o osiemnastej, a o dwudziestej pierwszej, bo mam sądy, więc zejdzie mi na pewno, bo widzę co się w planie, więc normalnie pielgrzymka trzynastego jest. Ci, co chodzą, pójdą, a ja tu zacznę się modlić koło dwudziestej pierwszej lub dwudziestej drugiej, w zależności kiedy się pojawię na mapie Grzechyni. Rekolekcje całodniowe, czterodniowe, czternasty, środa, piętnasty, czwartek, szesnasty, piątek i siedemnasty, moi drodzy. Sobota, kończymy w niedzielę. Kto z Państwa jest samotny lub chce z rodziną spełnić u mnie, spełnić z nami Wigilię Święta, to jakoś się dodzwonić, przekazać. Ograniczam od razu nawiedzeni, gorliwi, mający przemyślenia, zasiedzeni w internecie, siedźcie w chałupie i mówcie to do czterech ścian, bo w tych dniach nie chcę na pustelni żadnych dodatkowych obciążeń, bo ktoś przyjechał Bo, że jestem otwarty, to ładnie, ale zawsze się jakaś mpła przy, przyklei i ma swoje sprawy. No i, i będzie nas tu truła. Tego dnia modlimy się, śpiewamy kolendy. Nie chcę wysłuchiwać niczyich przemyśleń. Więc to obwaryło złapie za kufer, znacie mnie, przez futrynę i na orbitę po prostu. To nie, nie że zmiłuj się. To ma być, mają być święta rodzinne. Kto chce ze mną spędzić ten czas, zachęcam. dwudziestego ósmego i dwudziestego dziewiątego wielkie rąbanie drzewa. Zapraszam, potrzebuję czterdziestu ludzi, abyśmy znowu pchnęli sprawy naprzód i dalej. Tyle moich ogłoszeń za dzisiejsze czuwanie modlitewne ze mną. Wielki Bóg zapłać wasze przygotowanie do liturgii wystawienia Sanctissimo.